Około stu zawodników z całego kraju zjechało w ostatni weekend do Rojowa, by rywalizować w pierwszym ogólnopolskim amatorskim turnieju badmintona. Areną zmagań była sala gimnastyczna Zespołu Szkolno-Przedszkolnego. To inicjatywa Ostrzeszowskiego Stowarzyszenia Sportowego Piast, organizacji, która powstała piętnaście lat temu i za podstawowy cel postawiła sobie modernizację i rozbudowę bazy służącej tak zwanym sportom rakietkowym, a więc tenisowi ziemnemu, tenisowi stołowemu i właśnie badmintonowi.
Zaczęliśmy od kortów ziemnych. Zrobiliśmy cztery korty ziemne przy ulicy Sportowej. Potem zostały wyremontowane obiekty byłego klubu M Z K S Piast Ostrzeszów i zostały przystosowane na miarę dwudziestego pierwszego wieku do uprawiania tenisa stołowego. Odbywały się tam zresztą mecze ekstraklasy i właśnie badmintona. No i po iluś tam latach działania okazało się, że tak właściwie największym takim, taką popularnością cieszy się, cieszy się badminton. My wszyscy właściwie jesteśmy zawodnikami wodzącymi się z tenisa stołowego czy ziemnego, ale badminton przypadł do gustu szczególnie młodzieży.
Z czasem trenujące tę dyscyplinę sportu grupy stawały się coraz liczniejsze i reprezentujące coraz wyższy poziom.
Zaczęło się tworzyć dosyć spore środowisko, które właśnie uczestniczyło w turniejach i grało. No i stąd jak gdyby tak metodą kolejnych przybliżeń powstał pomysł tutaj prowadzony przez Mariusza Kałużnego zorganizowania dużego turnieju badmintonowego. No i jak widać dzisiaj na tej sali no, znalazło się sporo grono ludzi chętnych do, do uprawiania tego sportu, co nas cieszy i myślimy, że to się będzie rozwijało i coraz więcej młodzieży będzie grało.
Dla startujących przygotowano siedem konkurencji: singiel mężczyzn amator, singiel kobiet, singiel mężczyzn, debel open, debel amator, mixed oraz samorządowcy i sponsorzy. W tej ostatniej w szranki stanęli między innymi burmistrz Ostrzeszowa Patryk Jędrowiak i starosta ostrzeszowski Lech Janicki, który wygrał wszystkie rozegrane pojedynki i odebrał puchar za pierwsze miejsce. Spośród startujących pań znakomitą formę pokazała Emilia Goldwasser. Była najlepsza w singlu kobiet, a wraz z Arturem Ciesielskim wywalczyła srebro w mikście.
My wywodzimy się z Sobótki. Tam uczyliśmy się grać od tam podstawówki pierwszej i drugiej klasy. I wspólnie graliśmy przez podstawówkę, mixta troszeczkę na jakichś turniejach ogólnopolskich. Potem nasze drogi się trochę rozeszły, Artur przestał grać w badmintona, ja zostałam. No i teraz amatorsko jakby mm, forma ruchu, żeby od biurka troszeczkę bardziej y, w tą stronę. No to teraz spotykamy się czasami, zagramy na jakimś amatorskim właśnie turnieju, takim jak tutaj. No trochę pokażemy się z racji po prostu innego miasta. Pochwalimy się, że tam też coś umiemy grać.
W związku z tym, że to pierwsza edycja turnieju, organizatorzy mieli obawy, czy podołają i wszystko pójdzie po ich myśli. Komentarze uczestników powinny ich uspokoić.
Turniej jest bardzo dobrze przygotowany. Jakby pod względem organizacyjnym wszystko odbywa się w czasie. A chciałem jeszcze dodać jedną rzecz, że jeśli chodzi o te nasze trudne czasy, które obecnie mamy dla sportu, naprawdę wszystko jest super. Bezpiecznie, czujemy się bezpiecznie, wszystko jest naprawdę dobrze. Jest miejsce dla początkujących, czyli takich typowych amatorów, którzy pierwszy, drugi raz spotykają się z rakietą, ale też jest miejsce dla tych, którzy są przynajmniej średnio zaawansowani. Tak jak widać za mną, z, za moimi plecami widać właśnie potyczki między innymi kategorii wyższych, kategorii A.
Nieczęsto widziałem właśnie taki podział na turniejach, że są, powiedzmy, zaczynają najpierw single, a potem dopiero włączają się na przykład gry mieszane. Bo jak wszystko rusza naraz, to zaczyna się grać pierwszy mecz o godzinie dziewiątej, potem jest pół dnia czekania, aż człowiekowi się nie chce, najlepiej by wrócił do domu. A właśnie taki podział jest super.
Zadowolenia nie kryli także miejscowi badmintoniści. Czekali na okazję, aby we własnym mieście sprawdzić się w rywalizacji z graczami z różnych zakątków Polski.
Z przyjemnością mogliśmy się tutaj spotkać i poczuć ducha rywalizacji, dbając o, o własną kondycję. Przy tej okazji wskażę, że właściwie odporność naszą budujemy w taki sposób, jak tutaj, skacząc, też będąc. Badminton jest fajną grą, bo zachęca do relacji. I my jesteśmy tutaj w relacji w Ostrzeszowie i nie tylko. Spotykamy się, rozmawiamy, odreagowujemy emocje, plus jeszcze się bardzo pocimy i właściwie czekamy na kolejne, bo, bo to rewelacja. Bardzo dziękuję organizatorom. To, to super inicjatywa. Też uczestnicząc w tych, w tych zawodach, organizacja rewelacyjna. Możemy się spotkać też z ludźmi, którzy gdzieś w Polsce mają podobne pasje, bo o pasję chodzi w tej, w tej zabawie. I, i, i podziwiać się nawzajem w tym, że, że mamy ochotę jeździć czasami ze środka Polski czy z końca jakiegoś, pomęczyć się i, i pocieszyć razem ze sobą. Propaganda medialna wskazuje tylko, że będziemy zdrowi, jak nie będziemy się spotykać. To jest kłamstwo i trzeba to odkłamać szybko. Jak się będziemy spotykać, będziemy dbać o kondycję, też o dobre, dobre doświadczenia relacyjne, będziemy zdrowi i szczęśliwi. I o to chodzi.
W zgodnej opinii wszystkich uczestników turnieju badminton to dyscyplina sportu dla każdego. Nie wymaga dużych nakładów finansowych ani specjalistycznej infrastruktury, a korzyści z jej uprawiania są niepodważalne.
Zdecydowanie wystarczy siatka, rakieta, lotka nylonowa, to nie są wcale wielkie koszty. Trzeba tylko posłuchać chwilę mądrych ludzi, którzy powiedzą, jak się poruszać po korcie i można po prostu grać.
Zachęceni powodzeniem pierwszej edycji i wsparciem ze strony lokalnych władz oraz przedsiębiorców, organizatorzy już dziś deklarują chęć kontynuowania swojej inicjatywy.